Siemano, siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku. Jak widzieliście, nowa baza Samiego. Tak, nowa, odnowiona sa- baza Samiego. Nowa baza Samiego była przed chwilą. Gram nowy update. W ogóle dwadzieścia mi- dw- trzydzieści minut czekania na update, bo w ogóle siemanko wszystkim, siemanko, witam na odcinku. Co zostało dodane w Sabie? Ogólnie mamy tsunami w Sabie. O G Fuse maszynę powróciła. Ta Fuse, Fuse O G maszyna powróciła. Ma, duelsy mamy obok e, Crashed Spina. The Machine Secret coś tam. Secret coś dostaliśmy. W Taco wtorek dostaliśmy taco bazę i taco brainoty musimy zdobyć. Mamy siedem na dwadzieścia mam, więc jeżeli ktoś chce jutro, czyli w niedzielę, u mnie jutro, bo jest sobota, a u was pewnie dzisiaj, e, będę miał live'a. E, albo jest już live. I ogólnie w ogóle patrzcie, co wziąłem od Samiego. Dosłownie z bazy ukradłem Samiemu tego Lucky Blocka. Na Mulciaku mi się nie udało niestety, w... ale no. Co to jest te admin abuse, kurde, sorry. Sorry, to mam z live'a jeszcze. Czekajcie, muszę to wam wyłączyć, o. Um, good luck. Co? Koniec admin abuse'a? Już nie, sami nie robisz tego. Błagam. Ale dobra, coś chciałem powiedzieć, widzowie. Jeżeli szukam ogólnie tej klawiaturki po prostu, potrzebuję jeszcze jedną do rytuału, bo teraz na admin abuse mam otwarte ten e, Brainot do dwadzieścia, sto dwadzieścia cztery pięć milion. O, dziesięć lat. Jest otwarte przejście, żeby zrobić sobie te brainoty. Ja byś chciał bardzo. Ale najpierw otwórzmy sobie Coughing Dance. Tung, tung, tung. Po prostu macie tą piękną animację, jak on wychodzi. Po prostu to jest cudo. I co tutaj mamy obok? Po prostu Pipi Kiwi O G, nie? Bo z O G Trade'em, który był tylko trzy razy zrespiony. E, I co no? Tyle. Mm. Mamy, jak widzicie, dwa lucky bloki tutaj, sorry, trzy, drugi ta, tam jest. Stop spamming L sami B K join. Not me, no pff, w sumie sami nawet się z tobą zgadzam, że to nie twoja wina, że sam, że ludzie spamią, że L K, no ale w sumie też mo, trochę twoja wina, bo zamiast poczekać z admin abusem, to ty lecisz, lecisz, a i tak wiesz, że są lagi, nie?
<clears throat> O, fix, o, chyba, no rozumiem sami, fix y, serwerów wkrótce. Ale chłopie, mogłeś by przełożyć tego admin abuse'a, a nie, nie przekładasz, nie? No sorry, a, sami, ale się zawiodłem na tobie, nie? Ale dobra. Mm. Co tu mam? Dobra, mam dwa lucky bloki, to będziecie mieli na short. Dobra, widzowie. Um, otwieram sobie teraz lucky bloki. E, co to jest? Co to mi poleciało z tego fuse'a? Nie wiem. <clears throat> Wiem, że jest fuse maszyna, ale mi się nie chce wkładać do fuse maszyny tego. Patrzcie! sześć milionów ten mi poleciał. Yo. Poleciał mi Brainrot sześć milionów Rainbow. Do Secret. Yy, tutaj nie mogę wam. Dobra, widzowie, jeżeli chcecie zobaczyć, co tam jest, to macie teraz. Czekajcie. O. Sami spawn Yin Yang Wave, okej. Co tam jest? A, i widzieliście, co tam jest na kolejne odcinki, dałem wam takiego małego lika. Ej, w ogóle mnie ciekawi, czy jak teraz wejdę tutaj, tutaj kliknę join, to czy mnie przetelepo-, prze-, przeteleportuje na e, tego serwer publi-, publiczny. Na razie nie wchodzę, bo nie chcę po prostu. I co? Jeszcze mam tutaj Mythic Lucky Blocka. Tutaj mam Chihuahua z taką Nini, to sobie zamknę. Zibra, Zibra, Zubri. Okej, Zibo trafiłem. Nie no, pozdro Zibo. Jesteś sobie. Dobra, czy to, to... W ogóle patrzcie, co zdobyłem ostatnio. Zdobyłem tak. trzydzieści milionów takse. trzydzieści milionów kolejne i czterdzieści dwa. Are you guys at to now? Mm. Ile mam lucky bloków? jeden, dwa, trzy, cztery, pięć lucky bloków, okej. Czyli będziecie mieli tego i taką, tego, dwadzieścia pięć milionów zdobyłem też. Jedna mi, chyba dwie mi przeleciały niestety, no ale trudno. I mogę w, a w sumie dobra, mogę wam pokazać, bo i tak ten odcinek wleci e, za tydzień, więc każdy pewnie zapomni. Em, patrzcie. Spodziewajcie się shortowego daily. Znaczy tygodniowego shortowego daily. Chyba z, nie wiem, z dwadzieścia, co, c-, tego. Em, co tydzień będziecie mieli shorta. Mam dwadzieścia shortów chyba nagranych na to. Jakby, więc no, no, wyczekujcie, nie?
Ale dobra, czy coś tu się jeszcze dzieje? Ogólnie chyba wszystko wam pokazałem. A, jest osiemnasty rebirth, teraz macie, patrzcie, jest osiemnasty rebirth i mamy flash teleport. Eee, a short jakiś teleport to jest. I nie wiem, co to robi. Może macie teraz na ekranie, co to wam pokazuje, ale w ogóle najbardziej mnie to, kocham to, że powróciło O G maszyna. Jeszcze, ja nie wierzę, że Fuse maszyna powróci. Mnie ciekawi, na ile ona powróci. Czy ona zostanie. W ogóle jeżeli ktoś, widzowie, chciałby duel maszynę ze mną zagrać, to zapraszam na live'a, yy, bo ogólnie na live'ie tym yy, jakby sami daje cursed spiny, czyli koniec już chyba admin abuse'a. Yy, zapraszam was na live'a, bo jak was nie było... O, dobra, lucky bloczki. Jak was nie było w niedzielę na live'ie, to teraz w piątek, czyli dzisiaj w sumie, jak jest ten film, będzie też live'ik. Nie wiem, chyba powinien być. Jeżeli jest, to zapraszam, bo pewnie zapowiedź live'a jest. To zapraszam, bo będziemy gra- robili Fuse Maszynę, grali Escape e, Tsunami, grali Tsunami w Sabie, grali dosłownie będziemy duelsy. Dużo kontentu jest w tym, e, tym teraz, więc po prostu spodziewajcie się fajnych odcinków wreszcie i, i co? No i co, no i no to tyle, nie? Więc wyczekujcie shortów, odcinków, live'ów. I też zapraszam na TikToka, bo w ogóle wbiłem ostatnio fez y, dużo obserwacji i lajków, ponad trzydzieści tysięcy w weekend. I to jest powalone. I bardzo w ogóle dziękuję, że ja taki, co ma trzysta ops na TikToku, a na YouTubie prawie nawet nie tysiąc subów, yy, ma trzydzieści koła lajków na TikToku, nie? Więc to jest po prostu fajne, że taki viral zrobiliśmy. Bo praktycznie to dzięki wam ten TikTok poszedł do wiralem, nie? A w kolejnym odcinku, widzowie, pewnie sobie spróbujemy zrobić tę taco bazę. Jeszcze nie wiem, ale czy coś tutaj się będzie działo, czy w sumie pff, to wszystko. Ogólnie pokazałem wam cały update, co jest grane. Mm, I co no, dobra widzowie. Będę kończył odcinek, otwórzmy sobie jeszcze tego Lucky Blocka, bo sporo mam do nagrania jeszcze y, filmików. Więc co widzowie, ja po prostu dziękuję wam za oglądanie y, i co, słyszymy się niebawem.
I po prostu co? Dzięki za oglądanie i wy, jeżeli chcecie wygrać takiego Tung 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 Golden z trade'em Taco pięć milionów, takiego Los Brosa pięć milionów i Secreta em, tego Los Tortusa sześć milionów. E, Jeżeli by chcieliście wygrać, to napiszcie nick w komentarzu, zostawcie suba, łapkę w górę i na Discordzie zgłoście się do mnie po odbiór, a Discord macie w opisie, chyba że zgłosicie się na live'ie. A tego, mm, w kolejnym odcinku jakby będzie po prostu los tego wygrany i po prostu wtedy się zgłosi wygrany do mnie. Czas będzie miał tydzień, jak co. Tydzień na zgłoszenie się, więc no mam nadzieję, że się ktoś zgłosi. A więc to, ja dziękuję za oglądanie. E, Lecę dalej nagrywać shorty i resztę i co. Dzięki za oglądanie i elo!